Kochani, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo wczesną porą piętnastego stycznia w środę, środek tygodnia, kochani. Za oknem, bynajmniej w Kielcach i na południu Polski, śniegu, popachy znów. Tylko właśnie się roztapia, więc kochani uważajcie, bo też może padać deszcz. No i na sople, na wszelkie roztopy, na ślizgawice, kochani, uważajcie na to. A ja oczywiście sprawdzę energię dla Was, kochani, więc wybieramy sobie już w głowie, może już macie, liczbę od jeden do trzech. Dzisiaj aniołki. Raz, dwa, trzy. Ja wybiorę trójeczkę dzisiaj, zobaczę, jaka będzie energia trójkowa. Więc tak, jedyneczki, dwójeczki, trójeczki wybieracie, kochani. A ja sprawdzam, co, co nas i Was dzisiaj może czekać. Jedyneczki, jedyneczki, jedyneczki. Mają dzisiaj dobry moment. Będą idealne momenty, zobaczymy do jakiej strefy życiowej. Ogólniej, ogólnie, jedyneczki ogólnie gdzieś, czy to finanse, czy to dom, czy rodzina, czy zdrowie. Jest dobry moment. Jest dobry moment też i do zmian, ale ogólnie powinno dzisiaj być ok. Ale też będzie jakaś, jest potrzebna wasza niekonwencjonalność do załatwiania pewnych spraw lub problemów lub rozmów z ludźmi. Bo coś nie jest łatwego do przejścia, ale dacie sobie z tym radę. Coś pokombinujecie i się uda. Dwójeczki, dwójeczki dziś. Oj, dwójeczki, energia nie. Energia nie. Szczególnie do finansów. Finanse, praca, szkoła, nauka. Nie wydajemy dzisiaj, pilnujemy pieniędzy. W pracy może być nerwowo, jeśli są poszukiwania pracy, no kiepski dzień. I kiepski dzień do wydawania pieniędzy dla dwójeczek, więc dwójeczki, stopujemy się, zamrażamy pieniążki, będziemy wydawać jutro. Ale też ufajcie sobie, ufajcie jakimś wewnętrznym znakom, które was wprowadzą w jakieś dobre miejsce. No i trójeczki, trójeczki. Kto wybrał trójeczki? No widzicie, jest sukces, no kochani, czułem, żeby wybrać trójkę. Jest sukces, będzie dobrze. Finansowe. Tutaj akurat jeśli chodzi o pracę, finanse, naukę, inwestowanie, dzisiaj jest dobry dzień. Dlatego już zaczynam tak wcześnie pracę, jak widać, bo trzy zajęcia zawodowe czekają, ale jak skończą się sukcesem, no to nic, tylko pracować. Ale musimy, musimy uważać, trójeczki. Komunikacja w związkach, mogą być zgrzytki, musimy się ze sobą rozmawiać, nie tłamsić w sobie, nie tupać nóżką, nie obrażać się, tylko też być asertywnym, ale słuchać drugiej osoby i rozmawiać. A będzie dobrze. Więc kochani, trzymajcie się, miłej środy, spokojnej, dużo zdrówka, uważajcie na drodze. No i do zobaczyska na live'ach i na kolejnych filmikach. Pa, pa!